O, patrzcie, mniszek lekarski wychodzi już. Zbieramy te kwiatuszki tutaj. Tak. I niektórzy lubią je oczyścić z tego zielonego. Ja nie oczyszczam zawsze tego, panie i panowie. I takie kwiatki zostawiamy na gazecie w ciepłym miejscu. Po co? Po to, żeby wyszły z tego robaczki, bo tutaj lubią być takie ciemne, czarne robaczki, żuczki takie w tych kwiatach. No i potem co robimy? Gotujemy sobie z tego wywar. Wspaniały miodowy smak, wspaniały zapach i bardzo dobre dla naszego organizmu. Także polecam, rewelacyjna rzecz. A to nie wszystko, jeżeli chodzi o mniszek lekarski. Zastosowanie ma też korzeń, listki są jadalne, tak? Tutaj można wymoczyć tej goryczki się trochę pozbyć. Nawet te rurki po wymoczeniu są jadalne. Także młody mniszek niektórzy bez wymoczenia na surowo po prostu tutaj wciągają. Patrzcie, ile tego dobra jest tutaj, ile. No oczywiście ja jestem pod domem i tutaj no pieski sikają, dlatego no, zostawię pieskom te kwiaty, a w innym ciekawszym miejscu sobie pozbieram. Na razie, hej.